Ach, dobra. A, wreszcie wymarzone wakacje. Idealnie podczas Halloween. Ale w ogóle ładnie to boisko jest... Jezu, lotnisko jest oświetlone. A, dobra. Dobra, sz- muszę szybko ten, bo zaraz samolot odleci. Ach, to... Co się stało? Gdzie ja jestem? A? Niemożliwe. Rozbiliśmy się? Może pilot żyje? Nikt nie żyje, okej. Ech, dobra. Witam was, widzowie. E, dzisiaj gramy w Pika. To jest y, pierwszy taki normalny film i pierwsza seria. Bardziej taka miniseria. Postaram się, żeby te filmy były jak najkrótsze, ale też żeby trochę trwały. Jak mogliście na początku zauważyć, była nowa aktualizacja w Epiku, halloweenowa. I nawet nie wiedziałem, że jest halloweenowa aktualizacja. No tak szczerze. Ja po prostu sobie weszłem, by nagrać Pika. Ale jak widać, jednak była aktualizacja. Trochę, się trochę mi się poszczęściło, bo dwa balony od razu dostałem. Um, mam nadzieję, że um, podczas tej serii uda nam, uda mi się przejść grę. To jest taki mój mały cel. Um, odcinki możliwe, że będą e, codziennie wpadać z Epika. No, dopóki ta seria się nie zakończy.
Eee, wezwać pomoc. No szkur! Oż ja pier... piątego listopada będzie też film z Pika. Yy, I ten fi- i w tym filmie będziemy testować nowy biom, bo wejdzie piątego listopada. Na tym kanale zamierzam głównie nagrywać gry. Może kiedyś e, jakieś vlogi lub coś w ten deseń. Zamierzam live robić czasami. Um, ale jeśli mam robić live'y, to musicie mi w tym pomóc. Ponieważ żeby zrobić live'a y, na YouTubie, jest potrzebny, jest potrzebne pięćdziesiąt subskrypcji. Tak więc jeśli mam zacząć robić live'y, musicie mi w tym pomóc. Już jesteśmy prawie na górze, bardziej jestem. To wam tutaj moją drogę timelapsuję. Wow. Dobra, jestem na szczycie, widzowie. Jestem na szczycie. Apteczka. Zapal. Las tropikalny. Sobie jeszcze, widzowie, na, w tym odcinku ee, starożytny po, posąg. O, pudełko Pandory może się przydać.
Mm, sobie tam. I dobra. W następnym odcinku sobie przejdziemy tropikalny las. Chociaż taką mam nadzieję, że przejdziemy i ogólnie wszystkie biomy przejdziemy. Tak więc widzimy się w następnym. Nara.